Partnerem Układu Porannego jest E dwa V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie E S G.
Finlandia zamyka przejścia graniczne z Rosją z powodu naporu imigrantów. Izrael i Hamas bliskie porozumienia o zwolnieniu zakładników. Francja przeprowadziła test rakiety przenoszącej broń atomową. Oburzenie w Niemczech po wystąpieniu przedstawiciela afgańskich talibów w meczecie w Kolonii. Brytyjska strategia walki z narkotykami ma opierać się na rasizmie. Twórca ChatGPT zwolniony, wraz z nim odchodzi trzech Polaków. Poniedziałek dwudziestego listopada, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Władze Finlandii zdecydowały się na zamknięcie połowy swoich przejść granicznych z Rosją w związku z próbami przekraczania granicy przez nielegalnych imigrantów. Helsinki oskarżyły Moskwę o celowe działania w odpowiedzi na przystąpienie Finlandii do Sojuszu Północnoatlantyckiego. W ubiegłym tygodniu wnioski o udzielenie azylu w Finlandii złożyło blisko trzysta osób. Z tego powodu fińska Straż Graniczna ogłosiła w piątek zamknięcie czterech z ośmiu przejść granicznych w południowo-wschodniej części kraju. Zostały na nich postawione specjalne szlabany i betonowe zapory, mające uniemożliwić podejmowanie prób nielegalnego wjazdu na fińskie terytorium. Osoby ubiegające się o azyl będą mogły składać odpowiednie wnioski tylko na dwóch przejściach na północnej części liczącej blisko tysiąc trzysta trzydzieści kilometrów fińsko-rosyjskiej granicy. Zamknięcie przejść granicznych przez Finlandię pochwaliła szefowa Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen, która potępiła instrumentalizację imigrantów przez Rosję. Według władz Finlandii Rosja w ramach swojej nowej polityki celowo przepuszcza nielegalnych imigrantów nieposiadających żadnych dokumentów. Helsinki uważają, że to próba destabilizacji sytuacji przez Moskwę i reakcja Rosji na przystąpienie Finlandii do NATO. Norwegia również ogłosiła, że jest gotowa na zamknięcie w szybkim czasie swojej granicy z Rosją, choć na razie nie odnotowała na niej żadnych znaczących zmian. Izrael i Hamas mają być bliskie zawarcia porozumienia o zwolnieniu izraelskich zakładników pojmanych przez palestyńską organizację na początku października. Premier Kataru poinformował, że zależy ono już jedynie od dopracowania szczegółowych kwestii. Mohamed ibn Abdelrahman al-Sani twierdzi, że w trakcie trwających przez kilka tygodni negocjacji odnotowano wzloty i upadki, ale obie strony są już bliskie zawarcia porozumienia w sprawie zwolnienia zakładników przetrzymywanych od siódmego października. Izrael i Hamas mają więc dzielić już jedynie szczegóły dotyczące logistycznego rozwiązania tego problemu. Wcześniej administracja amerykańskiego prezydenta Joe Bidena zaprzeczyła doniesieniom The Washington Post. Gazeta napisała, że Hamas jest bliski zwolnienia blisko pięćdziesięciu zakładników w zamian za wprowadzenie pięciodniowej przerwy w ofensywie prowadzonej w strefie Gazy przez izraelską armię.
Informację dziennika nie potwierdził również izraelski premier Benjamin Netanyahu. Zastępca doradcy do spraw bezpieczeństwa narodowego Jon Finer powiedział stacji C B S, że wiele spornych obszarów w trwających negocjacjach zostało zawężonych. Porozumienie w sprawie zwolnienia zakładników ma być więc bliższe niż kiedykolwiek wcześniej, ale mimo wysiłków podejmowanych przez Biały Dom nie można jeszcze ogłosić sukcesu. Do tej pory Hamas w dwóch turach zwolnił jedynie czterech zakładników. Łącznie na terenie strefy Gazy ma być przetrzymywanych dwieście trzydzieści dziewięć osób z dwudziestu sześciu państw, ale według palestyńskiej organizacji trzydzieści z nich zginęło w trakcie nalotów izraelskiego lotnictwa. Katarski premier w niedzielę spotkał się z wysokim przedstawicielem Unii Europejskiej do spraw zagranicznych Josepem Borrellem. Borrell skrytykował Izrael za zignorowanie rezolucji Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych w sprawie wprowadzenia przerw humanitarnych, obarczając Izraelczyków odpowiedzialnością za rosnącą liczbę śmiertelnych ofiar wśród palestyńskich dzieci. Pomyślnie zakończył się test pocisku balistycznego dalekiego zasięgu M pięćdziesiąt jeden trzy przeprowadzony przez francuskie wojsko. Paryż chciał w ten sposób przetestować ulepszoną wersję swojej broni i zarazem zademonstrować swoją zdolność do odstraszania nuklearnego. Pocisk został wystrzelony z bazy francuskich sił zbrojnych w Biscarrosse i spadł do Oceanu Atlantyckiego. Według komunikatu Ministerstwa Obrony dzięki testom możliwe było sprawdzenie skuteczności nowych rozwiązań wprowadzonych w dotychczasowej konstrukcji rakiety. Co prawda nie przenosiła ona oczywiście broni atomowej, ale Francja chciała przy tej okazji zademonstrować swoją zdolność do odstraszania nuklearnego. Według władz w Paryżu wymaga tego obecna sytuacja międzynarodowa. Telewizja France dwadzieścia cztery przypomina, że M pięćdziesiąt jeden i trzy wejdzie na stałe do użycia już za dwa lata i jest ulepszoną wersją M pięćdziesiąt jeden, czyli rakiety przeznaczonej do wystrzeliwania z okrętów podwodnych francuskiej marynarki wojennej. Niemieccy politycy potępili wystąpienie przedstawiciela afgańskich talibów w meczecie w Kolonii. Wcześniej Abdul Bari Omar przebywał w Holandii na konferencji zorganizowanej przez Światową Organizację Zdrowia. W mediach społecznościowych pojawiły się nagrania z wizyty członka Talibanu i szefa afgańskiego Urzędu do Spraw Żywności i Leków, przemawiającego w meczecie w północnej części Kolonii. Należy on do jednej z największych organizacji muzułmańskich w Niemczech, czyli do Turecko-Islamskiej Unii do Spraw Religijnych, która odcięła się od kontrowersyjnego wydarzenia. Jej lokalny oddział twierdzi, że zostało ono zorganizowane przez Afgańskie Stowarzyszenie Kulturalne, dlatego nie będzie ono mogło już korzystać z obiektu.
Wizyta Omara w meczecie w Kolonii została skrytykowana przez niemieckie władze. Ministerstwo Spraw Zagranicznych twierdzi, że nie zostało poinformowane o jego wizycie i nie wydało mu wizy dyplomatycznej. Według Ministerstwa Spraw Wewnętrznych nikt nie powinien wspomagać radykalnych islamistów w Niemczech, bo władze w Berlinie dają schronienie tysiącom Afgańczyków uciekających przed prześladowaniami ze strony talibów. Wcześniej afgański urzędnik uczestniczył w konferencji Światowej Organizacji Zdrowia w Hadze, podczas której sfotografował się z holenderskim ministrem zdrowia Ernstem Kuipersem. Polityk tłumaczył, że nie zdawał sobie sprawy z tego, kim w rzeczywistości jest jego rozmówca. Brytyjska policja jest krytykowana za rasistowskie profilowanie osób mogących mieć związek z rozprowadzaniem narkotyków. Instytut Stosunków Rasowych twierdzi, że wyraźnie widoczna jest nadreprezentacja czarnoskórych młodych mężczyzn w podobnych statystykach. W ostatnich latach Ministerstwo Spraw Wewnętrznych Wielkiej Brytanii intensywnie pracowało nad rozwiązaniami, które mają ułatwić walkę z gangami narkotykowymi oraz z zażywaniem zakazanych substancji. Jednym z priorytetów rządzących konserwatystów jest walka z ich dystrybucją w mniejszych miejscowościach i na wsi, bo właśnie na nie swoją działalność rozszerzyli dilerzy. Ważnym elementem strategii antynarkotykowej jest więc wprowadzenie bazy danych z podziałem na poszczególne hrabstwa. Brytyjska policja za jej pośrednictwem typuje osoby mogące mieć związek z przestępczością narkotykową, dzieląc je dodatkowo na określone kategorie potencjalnego zagrożenia dla bezpieczeństwa. W opublikowanych w tym tygodniu wynikach badań Instytut Stosunków Rasowych zarzuca policji opieranie się na niepotwierdzonych informacjach i wyraźne profilowanie rasowe osób dodawanych do wspomnianej bazy danych. Chociażby w Londynie blisko osiemdziesiąt trzy procent znajdujących się w niej osób wywodzi się z mniejszości etnicznych. Czarnoskóre dzieci i młodzi mężczyźni mają sześciokrotnie częściej trafiać do kategorii niebezpiecznych osób niż przedstawiciele wszystkich innych grup rasowych i etnicznych żyjących w Wielkiej Brytanii. Brytyjska policja podkreśla, że rozwiązania wprowadzone w ostatnich latach pomagają jej w zwalczaniu przestępczości narkotykowej, dlatego dzięki jej działaniom udało się ochronić wielu młodych ludzi wywodzących się często właśnie z mniejszości. OpenAI zwolniło Sama Altmana, twórcę aplikacji ChatGPT i zarazem zwolennika wprowadzenia odgórnych regulacji dotyczących funkcjonowania sztucznej inteligencji. Wraz z nim z firmy odeszło trzech polskich badaczy. Powrotu Altmana domaga się obecnie Microsoft. Altman został oficjalnie pożegnany przez OpenAI za pośrednictwem Google Meets, bo nie był konsekwentnie szczery w komunikacji z zarządem, co utrudniało mu wykonywanie obowiązków. Z tego powodu władze firmy nie widziały możliwości kontynuowania współpracy ze swoim dotychczasowym dyrektorem generalnym. Po zwolnieniu Altmana z funkcji prezesa zarządu OpenAI zrezygnował Greg Brockman, a dla przedsiębiorstwa nie będą już także pracować Aleksander Mądry, Jakub Pachocki i Szymon Sidor. Trójka Polaków zajmowała się szeroko pojętymi badaniami funkcjonowania sztucznej inteligencji.
Według medialnych doniesień na szybki powrót Altmana do OpenAI naciskają inwestorzy firmy, a wśród nich Microsoft. On sam najprawdopodobniej zdecyduje się na założenie swojej własnej firmy. Altman jest twórcą aplikacji ChatGPT, zdobywającej w ostatnich miesiącach coraz większą popularność na całym świecie. Postrzegając sztuczną inteligencję jako dużą szansę dla świata, jest on jednocześnie zwolennikiem jej prawnego uregulowania i monitorowania działalności zajmujących się nią przedsiębiorstw. W maju Altman przebywał z wizytą w Warszawie, przekonując wówczas, że w przeciwnym razie może ona stać się zagrożeniem dla bezpieczeństwa i demokracji. Informacje przygotował Maurycy Mietelski. Nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
Partnerem Układu Porannego jest E dwa V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie E S G.